Pani, mnie kompletnie nie przeszkadza, czy ktoś nie ma dyplomu, czy ktoś ma dyplom, bo czasami nie widać różnicy.
Obok mnie pan Cezary Pazura. Witam pana bardzo, bardzo serdecznie na ramówce Polsatu.
Tak, no jak co jakiś czas ramówka się powtarza i ja no, też się powtarzam, bo skończyliśmy robić trzeci sezon serialu Teściowie. Jesteśmy po zdjęciach, a w tej chwili na antenie króluje dwójka, znaczy będzie. Więc no, cieszę się, że serial się podoba i mam nadzieję na kolejny sezon, jeżeli ten pójdzie dobrze, więc
No właśnie, to już taki kultowy serial ramówkowy, można by powiedzieć, Polsatu, który się pojawia. Bardzo komediowy, w bardzo, bardzo fajnej konwencji. No i właśnie, jak się panu gra z takimi aktorami, jak na przykład pani Kurowska?
no, my się znamy z Joasią jeszcze od szkoły teatralnej, ale wie pani, tak się sam zastanawiam, bo pani użyła słowa kultowy, ja bardzo ostrożnie używam takich słów, bo teraz trudno powiedzieć, czy coś jest kultowe, czy nie. Jest bardzo duży wybór, jeśli chodzi o seriale na różnych stacjach, na różnych kanałach, ale my staramy się, jestem bardzo mile zaskoczony tym, że ten serial tak świetnie się ogląda, ale to jest chyba to, że jesteśmy uczciwi w stosunku do widza, wie pani, że te scenariusze, które powstają, one są prawdziwe, my nie schlebiamy widzowi, my staramy się pokazać rzeczywistość w krzywym zwierciadle i chyba nam to zgrabnie wychodzi. Naprawdę dajemy z siebie bardzo dużo, no i tutaj też wiele zależy od pana reżysera, od zdjęć, no i od spraw technicznych też. To jest dobrze pokazane, to jest świetnie sfilmowane.
Ja też bym chciała zapytać o taki temat aktualny dosyć teraz, o młodych aktorów, którzy nie mają szkoły aktorskiej, a którzy grają. Jak pan do tego podchodzi? Czy oni jednak powinni mieć to wykształcenie solidniejsze, czy nauczą się na planie?
Pani, mnie kompletnie nie przeszkadza, czy ktoś nie ma dyplomu, czy ktoś ma dyplom, bo czasami nie widać różnicy, ale mój przyjaciel Olaf Lubaszenko, który nigdy nie skończył szkoły teatralnej, a zawsze pracował jako aktor, sam poczuł, że powinien skończyć szkołę i zrobił egzamin eksternistyczny, więc to zależy od danej osoby, czy ma na to ochotę i czas. Proszę sobie wyobrazić, że Daniel Olbrychski, który grał w największych w hitach polskiej kinematografii, na którego pracy ja się wychowałem, okazało się, że też nie miał dyplomu, ale był tak zjawiskowym i zdolnym człowiekiem, że nie sposób było go, nie miał czasu zrobić dyplomu, był niepotrzebny, a mimo to zrobił już, nie wiem, w wieku 50 czy 60 lat. Więc to żyjemy w takich czasach, że To tak jak z poszukiwaniem złota, tak samo jest z poszukiwaniem dobrego aktora. Czasami można pani kopać, kopać, kopać i człowiek taki miał tylko znajduje, a potem zjawi się taki samorodek piękny, olbrzymi, który nie wymaga obróbki. I on jest, tak, no oczywiście, że tak.
Że już ma to coś, prawda?
Także ja nie mam z tym żadnego problemu.
Teraz płynnie chciałabym przejść do mediów społecznościowych, w których jest pan bardzo aktywny wraz ze swoją żoną. No i właśnie, skąd wy czerpiecie pomysły na to wszystko, co wstawiacie? Bo dzieje się tam bardzo dużo.
Pani, ja czerpię od żony, bo <laughs> to ona jest wulkanem możliwości i rzeczywiście no jest też młodą osobą, która lepiej czuje ten świat współczesny i mnie tym zaraża. A no ja mam swój kanał, z którego jestem bardzo dumny, kanał na YouTubie, który ma ponad 800 tysięcy subskrybentów. Jezu, słowa zapomniałem. Chciałem powiedzieć <laughs> zupełnie co innego. A to są moi ludzie. Ja spotykam ludzi w Polsce, nawet starszych ode mnie, którzy mówią do mnie wujek, bo ja jestem w internecie wujek Czarek. I to jest fantastyczne, że ich jest coraz więcej. I no to są takie czasy. Mamy nowy sposób zbliżania się, komunikowania się ze swoim widzem. Fajnie, że widz może sobie wybrać swojego bohatera, swojego ulubionego aktora czy twórcę i iść za nim. Ja nie miałem takich możliwości, tylko mogę młodym ludziom pozazdrościć.
No właśnie, czy jest ta różnica w młodych aktorach i z tym właśnie, jak pan powiedział, już są teraz te możliwości i na przykład pan zazdrości czegoś im, tych właśnie mediów społecznościowych i pewnie może takich większych możliwości, które mają teraz.
Tego im zazdroszczę, ale ja z tego mogę korzystać. Wiem na pewno, jestem o tym święcie przekonany, że mają trudniejszy start.
A dlaczego?
Dlatego, że ten kocioł, wie pani, jest pełen wszystkiego. I nie wszystko, co jest w tym kotle, jest dobre, smaczne, strawne. Miesza się z tym, co jest kompletnie do wyrzucenia. A ludzie tego nie rozróżniają. Myśmy troszkę zagubili ten smak, to powonienie, klasę, wie pani? I dlatego jest im trudniej się przebić. Chociaż ja wierzę w to święcie, że jak ktoś ma talent taki niepodważalny, czy jakąś umiejętność, to musi się przebić. Ja w to bardzo wierzę. Ale wtedy trzeba mu pomóc, trzeba go po prostu oglądać i go wspierać.
No właśnie, a jak by pan skomentował ostatnią decyzję Jana Englerta?
Nie, nie będę komentował. To jest decyzja dyrektora. Wie pani, co się nie dyskutuje.
Bo strasznie dużo negatywnych komentarzy się w sieci pojawiło.
Proszę porozmawiać z tymi, co komentują. Ja nie komentuję.
No wiem, właśnie wiem. Okej, bardzo dziękuję w takim razie za rozmowę i życzę wszystkiego dobrego.
Dziękuję pięknie. Dziękuję wzajemnie.
Dziękujemy.